Witam Was na moim kanale Gołębie Damiana. Witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj przywieźliśmy trzy sztuki samiczek. Tamte co wyrzuciłem. Dwie sztuki, było trzeba coś donieść, żeby nie za mało było. Zawsze mi tych samczyków jest więcej. Także pokażę Wam, co przywiozłem od kolegi. Trzy samice. Takie, takie trzy samiczki. Żeby się coś tam poparzyć. I ściemnik to będzie wszystko, co bym chciał donieść. Także wpuszczamy na wolierkę, zaraz je skarmi-, skarmimy. Buda latają. Jest dziesięć minut, tak latają sobie, także dzisiaj już jest lepiej. Teraz już schodzą, nie? Kołem, ale wcześniej ładnie chodziły, także jutro jeszcze będzie lepiej. A, wczoraj też sprzątnąłem im tutaj na wolierce. Tym gołąbkom, tak jak mówiłem. No i dzisiaj będę musiał sprzątać Budapesztów, nie, bo tam jest tragedia. Widzicie? Posprzątane. Dobra, wpuszczamy te asiory. Czekajcie. Już wleciały, dostały po tabletce, także sypiemy im jeść. A, i stawię wam zdjęcie tej ciemnej, co wczoraj yy, mówiłem, że kanty jej wyrosły, także zobaczycie sobie, co jej wyrosło. Także zaraz je karmimy. Idziemy po ziareczka. No i wczoraj yy, dwa trypelki zmieniły właściciela. Już u mnie ich nie ma. Także już niech latają sobie kogoś innego. Bierzemy karmę. Czekajcie. Teraz tam młode są. No u mnie już więcej jęczmienia. Jęczmienia więcej i owsa czarnego chciałem właśnie dzisiaj kupić na ryneczku, ale nie było. Będę musiał tego normalnego, białego dać swojego. I będziemy teraz ich trochę owsa dawać, nie? No także Budapeszty dzisiaj fajnie latają już. Kręcą, kręcą, jest mgiełka. Mgiełka jest, także już kondycja powoli lepsza. Wiecie, gołębie zastaną dwa tygodnie, nie? No to i człowiek będzie leżał dwa tygodnie, to wiecie, to i też później nie będzie miał siły przebiec. Także powolutku, panowie, panie. Bez nerwów, bez nerwów. <laughs> Dobra.
Bo tutaj trzeba wsypać, bo jest młodzież. Mać. O. Tu jest jedna. O, żeby nie wyskoczyła. Czamposz też fajnie je, także super. Zaraz sobie jasnego spędzimy. Tu jest jedna samiczka też. I to są ostatnie ciemne, jakie doniosłem, nie? Już więcej ciemnych nie donoszę. Ze względu właśnie tamtej, że i kant wyrósł i jeden okazał się samiec. Następnie, to nie ta. Czekajcie, pokażę wam jeszcze resztę. No jedna jest ta. I tam jest jeszcze jedna. O, Budapesztu usiadły. Budapesztu usiadły. Czekają na miskę, ale niestety jeszcze nie ma. Muszę tam sprzątnąć, także spędzimy teraz jas- jasnego, szybciutko, niech się przelecą. Tutaj też im wczoraj wysprzątałem podłogę, bo wszędzie jedzenie leżało, Matula za dużo nasypała. Zobaczcie, już na gniazda se noszą, ale to jeszcze nie teraz. Także czekam na kurację i wstawiamy te półeczki i wpuszczamy tutaj same ciemne. Także pewnie to wszystko będzie już tutaj z początkiem lutego wpuszczone. Dobra, wypędzamy. Czekajcie. Oh. Jazda! <laughs> Głodne. Podgrzewacze też wystawiłem, bo nie ma sensu. No jak? Gotowe? Dawać.
Co tutaj? Ja was wyjajkuję. Muszę sprzątnąć z tych daszków jeszcze też. Dajcie spokój, to wszystko tak na raz. A! Dobra. Muszę trochę tą szmatę pomachać, nie? Bo pękła mi na pół, tak to zawsze ją opierałem i se latały, nie? O, szmata się po połamała. Chwilę niech wylatają i niech siadają. Szklepią. Dobra. No i co, już się najadły? Już siadają. One są nauczone, wiecie, szmatę stawiam i chodzą, nie? Tak to wszystko już do budy się pcha. Dobra, wsypiemy to tym i wsypiemy to tym i niech wchodzą. No tu jest Saigon. Troszeczkę, żeby je zwabić. Uda. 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 Zobaczcie. Moment, będę w środku. <laughs> Bójcie się, to nie są głupie bestie. A zawsze wiecie, jak je spędziłem, polatały dłuższy czas, no to już jedzenie w karmniku miałem. Teraz jak nie mają, no to siedzą i czekają. Cwaniaki. Dobra, wejdą wszystkie, zamykam i... Dobra, napędzam je. Także widzimy się później, jak już posprzątam.
Ponad pół godziny musiałem je napędzać, nie? <laughs> Dopiero im rzepaku nasypałem, dopiero weszły. A te zobaczcie. Bez grytu tyle czasu. To chodzą i szukają minerałów. Jeszcze tydzień. Dostaną grytu już. Także posprzątaliśmy już. Gołąbki wlatują. szesnasta. Powiem wam, taka mała buda to aż przyjemnie się sprząta. Pół godziny i wszystko ogarnięte. Z wypaleniem. Bajka. No dawać. Trochę im tutaj sypałem. Idę teraz tego im owca uszykować, żeby teraz przez dłuższy czas będą dostawać owiec do karmy. Żeby ich trochę przeczyściło, zanim na jajka usi- usiądą. Wszystko. A to jeszcze parę sztuk zostało. Idę i tamte karmić, bo i tamte czeka już. Także posprzątane. <laughs> Można powiedzieć, że na tydzień z głowym. Jutro rano będzie inaczej. Dobra. Co to wam nagrywać? Także pozdrawiamy wszystkich. Dziękuję za oglądalność, za polubienia, za komentarze. Pozdrawiam. Zobaczcie tam. <laughs> Czekajcie. A Maciek wylatują. Pasiory. Także pozdrawiamy. Do następnego filmiku. Cześć.